Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować Americano. Zapraszam. Americano to bardzo stary koktajl, powstał około tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Koktajl ten jest pierwszym koktajlem, jaki pił James Bond w książce Casino Royale Iana Fleminga. Zanim jeszcze pojawił się Vesper czy Martini wstrząśnięte, Bond pił właśnie Americano. Oryginalnie koktajl ten składał się z słodkiego wermutu oraz z Campari. Później dodano do niego wodę gazowaną, żeby troszkę ułatwić go picie. Oprócz tych dwóch składników mam tutaj właśnie wodę. Koktajl ten podam w takiej oto niskiej szklance, którą właśnie schładzam moim dużym sześcianem lodu z zamrażalki. I na koniec dodam do niego taką skórkę pomarańczy. W zasadzie powinien być to plasterek pomarańczy, ale ja mam tylko skórkę. Zaczynajmy. Koktajl ten przygotuję bezpośrednio w szklance, dlatego najpierw odcedzę z niej wodę, która wydobyła się podczas chłodzenia, żeby mi nie za bardzo rozwodniła drinka. Po pozbyciu się wody, używając jigglera, dodaję pięćdziesiąt mililitrów Campari. To tak dużo. Tyle samo, czyli pięćdziesiąt mililitrów słodkiego wermutu. Teraz, zanim dodam wody, zamieszam, żeby nieco schłodzić i zmieszać mój koktajl. Na koniec biorę moją wodę gazowaną i dolewam. Po dolaniu zamieszam jeszcze kilka razy, żeby się wszystko dobrze wymieszało. <clears throat> I atakuję koktajl moją skórką z pomarańczy, wyciskając oleje i instalując ją do środka. I oto jest Americano.
Doskonałe. <clears throat> Cóż można powiedzieć o tym koktajlu? Jest on bardzo podobny do Negroni, z tym, że zamiast ginu w zasadzie zastosowałem wodę gazowaną. Co to zmienia? Po pierwsze, odejmuję te herbalne nuty ginu i zamiast tego dodaję łatwość picia. Koktajl dalej jest oczywiście bardzo gorzki, jednak mniej niż w Negroni, ale dalej, jeżeli nie lubimy smaku Campari, to to nam nie zasmakuje. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie.